Pożar Bazaru Różyckiego. Zdarzenie miało miejsce po godzinie 16 przy ulicy Targowej nr 54 na warszawskiej Pradze Północ.
Może pan wykonać moje polecenie?
Doszło do pożaru pawilonów handlowych na terenie Bazaru Różyckiego. Na miejscu swoje działania prowadziły 3 zastępy Państwowej Straży Pożarnej. Nie ma osób poszkodowanych. Teren bazaru został wygrodzony, na miejscu swoje działania prowadzi policja. Dym było widać z kilku kilometrów w wielu miejscach Warszawy. Za pierwsze informacje o pożarze i część zdjęć dziękujemy naszym czytelnikom.
Nie wiem, to nic nie widać za bardzo właśnie.
Widzisz coś ciekawego? Powiadom nas. Wyślij wiadomość na nasze media społecznościowe, SMS lub po prostu zadzwoń pod numer 603 207 465.